Natomiast to, czego pani żąda, może ją zniszczyć psychicznie. Mam powody, żeby to zrobić. Lucrecia de la Torre zasługuje na znacznie gorsze rzeczy od tych, które proponuje. Później się pani zorientuje, co to za osoba. Pani będzie jedynie przekazywać wiadomości. No sería. Dostanie Pani za to. Una intervención. Y por hacer eso, recibirá una muy buena cantidad de dinero. A pesar de ti Nigdy nie skrzywdziłam ani jednej mojej klientki. Al contrario, creo que. Tomaga mi dzięki temu. Y mi todo con la fe que ellos me tienen. Tommy. Proszę. W tym czasie nie zgodziłam na Pani propozycję. To nie jest Pani wynagrodzenie. To drobna zaliczka. Żeby się Pani namyśliła. Jeśli się Pani zdecyduje, dostanie Pani co miesiąc dwa razy tyle. Nie martw się o pieniądze. Forsa nigdy mnie nie obchodziła, ale dzięki. Zagradecję ofrecimiento, eh? Ciociu, można? Milagros. Ostrożnie. Pada. Wejdź. Przepraszam, nie wiedziałam, że jesteś zajęta. Jesteś taka podobna do Ciachyty. Może trochę ładniejsza. Pan ustelcz. Znał moją mamę. No Nie tak dobrze, jakbym chciał. Nareszcie wróciłaś. Liczę, że zostaniesz do odczytania testamentu. Tak, ciociu? Właśnie w tej sprawie chciałam ci coś wyjaśnić. Nie musisz mi niczego wyjaśnić. To mnie nie interesuje. Ale cieszę się, że wróciłaś. Naprawdę? Ferado był bardzo niezadowolony z Twojego odejścia. Jakby to była moja wina, że zniknąłaś bez słowa. De verdad. Przepraszam. Disculpame. Orah me lo. Idź do siebie i weśkompile. Mogłaś przynieść. Nojecer de otro lugar. Pulgas. Del lugar donde dormiste anoche. De verdad. Evant No lo creo. Puedes retirar. No se sabeis. Permiso. Chętnie bym jej pomógł przy kąpieli. Nie tkniesz jej palcem aż do dnia otwarcia testamentu. Spokojnie. Cierpliwość jest jedną z cnót, jakiej ćwiczyłem z więzienia.

Jeśli, jeśli nie chcesz, chcesz ich zostawić, do może spędzimy to, ten wieczór w domu. Już jesteśmy wystarczająco dorośli. Idźcie, tak rzadko wychodzicie razem. Oczywiście, idziemy. Jeśli nie masz ochoty wyjść, to zostaniemy. Powiedziałem, że nie mam ochoty? Nie, ale jeśli nie chcesz. Proszę cię, to nasza rocznica. Wyjście dobrze nam zrobi. To taka ładna tradycja, żeby świętować rocznicę ślubu w hotelu, w którym spędziliście noc po ślubu. To takie romantyczne. Okej? Ciao. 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 Nareszcie, myślałam, że już nie wyjdą. A poszli i wrócą dopiero rano. Możemy robić z de la torre to, co chcemy. I da się przebrać. Nie niespodzianka! Hola. Nie wiem, czy się cieszyć z swojego powrotu, czy martwić. Czemu tak mówisz? Coś się stało? Nic takiego. Tylko tak pomyślałam. Milagro zwróciła do domu de la Torre. Na pewno do mnie zadzwoni. Co się jej przekazać? No. Nie, dziękuję. Pojadę do niej. Dobry wieczór. Wróciłaś? Witaj, Teodoro. Mówiono mi, że umówiłaś się z Del Aguilą. Z Fredem. Chcecie prosić o przysługę? A mnie? O co chodzi? Proszę, żebyś podawała dziś państwu. Przykro mi. Dziś mam wychodzi. Dlatego cię o to proszę. To byłaby wielka przysługa. Niech Paloma podaje. Nie jest chora. Niech Nie jest Zostaw ją mamo. Mogę podawać. Nie chcę, żebyś dziś usługiwała. Chodzi o tego gościa cioci? Jakiego gościa? To taki pan, który tu nigdy nie bywał, a mama się go boi. Wcale się go nie boję. Dobrze. Pójdę się przebrać. Robię to dla ciebie nie z ciekawości. Margarita, możesz, możesz nam zaufać? Chcę was chronić. Pójdę przywitać się zwojem. Dime, Milagros ma chłopaka? Kocha się w moim asystencie, mecenasie Wilsonie. Doktor Wilson? José Antonio Wilson. To inteligentny i ambitny młody człowiek. Jest mi potrzebny. A on się podoba Milagros? Chce się z nią żenić. Niech się żeni i zabierze ją daleko stąd. Sam mogę ją wywieźć. To będzie z pożytkiem dla wszystkich. Proszę bardzo. Dopóki jednak nie otworzą testamentu i nie zdobędę listu Rafaela, nie możemy nic zrobić. Mam zawiadamić panią? Nie. Chciałbym się zobaczyć z Milagros. Wróciła? Dobrze Cię widzieć. Dziękuję, Wójtko. Rozwiązałaś problem, który nie pozwalał Ci tu wrócić. Tęskniliśmy za Tobą. Tak dobrze, że wróciłaś. Muszę porozmawiać z Milagros. Jest tutaj? Zawiadam jej ją.